Cześć, z tej strony Ashplumplum. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem z serii Styl według Ashplumplum, przygotowany w Centrum Handlowym Janki. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który dotyczy każdej z nas, czyli bieliźnie.
Cześć, nazywam się Iwona Ryszkowska i jestem stylistką Centrum Janki. Mamy październik. Październik to wyjątkowy miesiąc dla nas kobiet, bo związany z naszymi piersiami. Drogie panie, dbajcie o nie, umawiajcie się na regularne, coroczne badania waszych piersi. A skoro październik, to jesteśmy w salonie Bielizny Ezotic w Centrum Janki. Przygotowaliśmy kolejny filmik w ramach cyklu Styl według. Bielizna jest już elementem, który zdecydowanie wychodzi na ulicę i wychodzi na dzień. Możemy ją śmiało pokazywać i nosić w stylizacjach typowo dziennych. Wspólnie z panią Martą, brafiterką salonu Ezotic, przygotowujemy dzisiaj stylizację dla kolejnej influencerki. Pani Marto, myślę sobie, że jest wiele takich kobiet jak Asia, które mogą mieć różne wyzwania związane z doborem bielizny, mają na przykład dużą miseczkę, a mały obwód i nie wiedzą, gdzie i jak w ogóle dobierać sobie tę bieliznę.
Tak, to prawda. Dobieranie biustonosza jest bardzo ważne, e, zwłaszcza w takiej sytuacji, jak e, jest nasza influencerka Ashplumplum, ponieważ tam faktycznie jest duża miseczka, mały obwód. E, Mitem jest to, że dla dużych piersi nie ma teraz ładnych biustonoszy, ponieważ e, obecnie na rynku jest coraz więcej biustonoszy z małym obwodem, a jednak zachowaną dużą miseczką, co pozwala posiadaczkom dużych biustów na prawidłowe dopasowanie biustonosza.
Super. I warto chodzić do brafiterek.
Dokładnie.
Moja pierwsza stylizacja dla Asi to sukienka, kobieca sukienka na wieczór z głębokim dekoltem. A skoro taka sukienka, to chciałam pokazać równie kobiecą, koronkową bieliznę. Wybrałam taką piękną, czarną, zmysłową, z bardzo ozdobnym detalem, tymi tasiemkami, które pięknie udekorują głęboki dekolt.
Tak, jest to idealny stanik dla osoby z dużym rozmiarem biustu. Mamy tutaj co prawda miękką miseczkę, ale ona idealnie podtrzymuje biust. Dodatkowo tasiemki zaprezentowane w tym modelu idealnie podkreślają zarys biustu, a dodatkowo szeroki pas jest świetnym stelażem dla dużego rozmiaru biustu.
Kolejna stylizacja dla Asi to stylizacja wygodna, miękka, domowa, otulająca i przede wszystkim jasna. A skoro jasna stylizacja, to stanik w kolorze ciasteczkowym albo beżowym, żeby nie było go widać, i idziemy w lekkie usztywnienie.
Tak, jest to model półusztywniany. Co prawda jest on całościowo z koronki, więc wygląda on bardzo efektownie. Jest to model, który powoduje, że nasz biust staje się po prostu pełniejszy.
Temat bielizny jest bardzo popularny na moim kanale, ponieważ uważam, że nadal jest to nisza i kobiety się wstydzą wybrać do brafiterki, a brafiterka ma za zadanie, żeby nam pomóc, żebyśmy się czuły komfortowo, dobrze. To jest rzecz, którą mamy codziennie na sobie. I proszę mi powiedzieć, na co warto zwrócić uwagę przy doborze stanika idealnego?
Idealny stanik to taki, który ma właściwy rozmiar do danej figury. Wiem, że takim osobom, Asiu, jak Ty, jest trochę trudniej z tym, ponieważ jesteś szczuplutka pod biustem, czyli w obwodzie i masz spory biust. To jest bardzo ważne dla tego typu osób, żeby trafić w ręce profesjonalistki. Tak jak powiedziałaś, nie bać się, nie wstydzić się tego, dlatego że wtedy mamy jakby pewność, że ta osoba z nami popracuje i dobierze nam właściwie rozmiar, bo jak mówię, rozmiar i rozmiar i jeszcze raz rozmiar to jest bardzo ważne przy niestandardowych biustach. Nie może być to obwód za duży, nie dajcie się dziewczyny na to namówić, że dopasujecie miskę większym obwodem. Nie, stanik musi się w trzech czwartych trzymać na obwodzie, czyli zapinając go na najbardziej zewnętrzne hafteczki, podnosząc ręce do góry, nie jeździ, trzyma nam biust, tak? I to jest ważne, ale ważna jest też sprawa, do czego ten biustonosz chcecie założyć, to znaczy wasza stylistyka. Nie możemy się też dać ubrać w coś, co nie pasuje do nas, do naszego wyglądu, do naszego stylu ubierania się. Dlatego profesjonalistka jest tu bardzo ważna. Ona wypyta o to wszystko i mając pewne dane, znakomicie dobierze bieliznę.
Tak, to musi być nasza druga skóra, która podkreśli stylizację.
Podkreśli stylizację, a jednocześnie zapewni nam komfort noszenia, na przykład przez cały dzień, co często słyszę od moich klientek, zdejmuję biustonosz, jak tylko wrócę do domu, bo nie mogę w tym wytrzymać. To też nie jest dobre.
Ja w moich idealnie dopasowanych staniczkach uwielbiam chodzić. Ja wręcz właśnie na odwrót.
I właśnie o to chodzi, że to ma być, sprawiać Ci przyjemność, jednocześnie pasować do Twojej stylistyki, a nie być męczarnią.
Asia sporo pracuje też w domu, więc potrzebowała wygodnej, miękkiej, domowej stylizacji i taką jej przygotowałam. Dzianinowy komplet zestawiłam ze sportowym biustonoszem. Dokładnie ten sam model mam na sobie. Ten biustonosz idealnie sprawdza się też jako bluzeczka albo top w domu z mięsistymi kardiganami. Kolor ma moc. Możesz nosić go nie tylko na ubraniach, ale także na bieliźnie. Dlatego do czarno-białej, prostej sukienki przygotowałam dla Asi ten fuksjowy, energetyczny stanik. Wykonany z koronki, ale zapewniam, jest bardzo wygodny i nadaje się do wszystkich stylizacji, jakie my kobiety wymyślimy sobie.
Dzisiaj przymierzyłam dla Was różne typy staniczków i moim faworytem jest ten bardzo kobiecy, świetnie wygląda do takich wyjściowych stylizacji, ale też bardziej codziennych. I te wszystkie rzeczy, które Wam pokazałam, są dostępne w Centrum Handlowym Janki, ale też online. W opisie Wam wszystko napiszę, macie też kod promocyjny na te rzeczy. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć!